W wieku 40 lat powrót do sportu i teraz piszesz, że zajmujesz połowę stawki, więc idealnie. Bardzo ważna rzecz, bardzo ważna porada, którą powinieneś wziąć sobie do serca, dosłownie, to to, żebyś zrobił sobie badanie tego serca. Takim pierwszym, podstawowym tym badaniem będzie EKG wysiłkowe, żebyś miał pewność i bezpieczeństwo swojego wysiłku fizycznego, swojego treningu, bo trzeba badać serce tak, jak to ma miejsce, tak jak ono jest obciążane, czyli podczas wysiłku fizycznego, czyli EKG wysiłkowe, czyli biegniesz na bieżni i masz podłączone elektrody i jest robione EKG w trakcie tego twojego biegu. Daj znać w komentarzu, na kiedy zapisałeś się na takie EKG, a tu biegnie Tomek. Tomek pozdrawia, także czekamy na twój komentarz, na kiedy jesteś umówiony na EKG wysiłkowe, żeby zbadać swoje serce i zdrowie. Szczególnie jeśli jesteś właśnie po 40 roku życia.